Warface, Vega pięć. Nawet w przypadku trudnych misji rozkazy od generała zawsze były proste i jednoznaczne. Byliśmy Warface, ci dobrzy, walczyliśmy o pokój. Tak się jednak składa, że wojny wzniecają zwykle ci, którzy mają się za rozjemców. Operacja Świt. Trudna misja, ale rozkazy jasne jak zwykle. Ewakuować tajną agentkę o kryptonimie Noda. Pewien sierżant powiedział, że na wojnie nie ma co myśleć. Na wojnie trzeba przeżyć. A żeby przeżyć, trzeba zabijać. Więc zabijaliśmy. I to dużo. Ale tamtego dnia nie tylko zabijaliśmy, ratowaliśmy też ludzi. Wykonaliśmy misję i wszystkich ocaliliśmy. Wszystkich poza sobą. Pojmali nas dawni towarzysze z Warface, którzy przeszli na stronę BlackWood. Omega Black, osobista gwardia Oberona White'a. Wszyscy nas opuścili, nawet nasz generał. Wszyscy poza Nodą, która stała u naszego boku, ryzykując zdemaskowanie. Opuściliśmy wyspę z nią i Oberonem. Co zrobił nasz generał, aby nas uratować? Nic, za to próbował nas zestrzelić. Postanowił poświęcić nas i Nodę. Chciał uśmiercić Oberona, a zabił tylko naszą lojalność i zaufanie. Zabrano nas do bazy Omega Black. BlackWood chcieli za wszelką cenę zidentyfikować zdrajcę w swych szeregach. Przekonaliśmy się, że zapisy konwencji genewskiej dotyczące traktowania jeńców są im obce. Złamani, samotni, opuszczeni. Nie wydaliśmy Nody. W przeciwieństwie do generała nie poświęcamy swoich ludzi.
Cuchnie od niego trupem. Może niech sam się czołga.
Nie, jeszcze by kopnął w kalendarz. Musimy ich złamać. No. Osiem miesięcy piekła bez rezultatu. Ja bym tyle nie wytrzymał.
Niczego już od was nie potrzebujemy, Vega pięć. Wiemy, kto nas zdradził. Wasza agentka wróciła do Warface i oddała się w ręce Whartona, co jak widzicie było błędem.
Kapral Yuki Dayton, kryptonim Noda. Decyzją sądu wojskowego zostajesz skazana na śmierć za niesubordynację i dezercję. Sigma trzy, wykonać wyrok.
Generał Wharton to bezlitosna, żądna krwi bestia. Barbarzyńca gotów poświęcić przyszłość ludzkości, bo nie jest taka, jak ją sobie wyobrażał. Decyzja należy do was. Możecie pozostać naszymi gośćmi i gnić w ciemnych celach, lub zemścić się na Whartonie i Warface, wstępując w szeregi Omegi Black. Czołem, Vega pięć. Czasem, żeby mieć przyszłość, trzeba zapomnieć o przeszłości. Nazywam się Oberon White. Witajcie w BlackWood. Jesteście w bazie zajętej przez Warface. Pod nią znajduje się sieć moich laboratoriów. Macie zadbać o to, by skrywane w nich tajemnice nie wyszły na jaw. Zabijacie byłych sojuszników. Przekroczyliście granicę, za której nie ma powrotu.
Laboratoria są na niższych poziomach. Można do nich dotrzeć tylko łącząc się z sedami, które są w środku.
Gotów! Na co czekamy?
W każdej z trzech sekcji bazy znajdują się trzy fotele pozwalające łączyć się z sedami na niższych poziomach. Musicie przywrócić zasilanie tych foteli. Pamiętajcie, że fotele są tylko trzy. Ci z was, dla których ich zabraknie, będą musieli bronić podłączonych towarzyszy. W tym laboratorium znajduje się reaktor ciemnej energii. Ten, kto uwolni potęgę mrocznej strony wszechświata, stanie się nowym Prometeuszem lub unicestwi ludzkość. Wharton nie jest stwórcą, tylko niszczycielem. Wyłączcie reaktor. Musicie zniszczyć trzy przetworniki ciemnej energii. Troglodyci Whartona zainstalowali na reaktorze wybuchowe lasery. Dobrze, że nie potrafię odczuwać emocji. Zniszczcie pręty reaktora.
Reaktor ciemnej energii nie działa, a wy nadal żyjecie. To sukces, Vega pięć, żeby nie powiedzieć, że cud. Vega pięć. Jesteście nie do pobicia. Wharton popełnił błąd, stawiając na was krzyżyk. To on zdradził was pierwszy.
Marsz! Ruchy, ruchy, ruchy!
Vega pięć. Zawsze uważaliście, że jestem tym złym, ale granice między tym, co złe i dobre, są niewyraźne, zależne od okoliczności. Ja reprezentuję postęp, a ten nie może być zły lub dobry. Albo idziesz naprzód, albo się cofasz. Nie da się stać w miejscu.
Vega pięć, zgłoście się. Tu Noda. Wreszcie was znalazłam. Ja żyję. Powtarzam, żyję. Wiem, przekonywali was, że jest inaczej. Oberon kłamie. Zhakowałam O. Nie było żadnej egzekucji. Nagranie zostało sfałszowane.
Do formacji! Za mną!
Witajcie w węźle teleportacyjnym. Nie udało nam się dotąd przeteleportować żywego organizmu. Wszystkie zmarły w trakcie. Rozwiązaniem są sety kontrolowane przez ludzi. Eksperymentalna jednostka jest poza zasięgiem. Urządzenie jest za słabe na długodystansową teleportację. Nadal gdzieś tu jest.
Eksperyment zakończył się sukcesem. Jak najszybciej wznowię pracę nad technologią teleportacji. Zasłużyliście na podziękowania. Te dzikusy mają dość odwagi, by kraść moje wynalazki, ale są zbyt głupi, aby ich użyć. Dziwię się, że nie przerobili ich na jakiś totem.
Vega pięć. Nie ujawniajcie się. Wykonujcie rozkazy Oberona. Musi pozostać z wami w kontakcie, żebym go mogła namierzyć. To dzień, w którym wyprawimy wreszcie Oberona White'a na tamten świat. Chciałabym móc powiedzieć, że Warface bombarduje ten obszar przez pomyłkę. Ale nie mogę. Nawet jeśli przeżyjecie ostrzał, zlikwidują was jednostki czyszczące. Znajdźcie i zabijcie Oberona, zanim was zabiją.
Drony drugiej generacji mają ulepszone osłony. Jeden pocisk z granatnika to za mało. Jądro jest odsłonięte. Można je zdestabilizować. Dezintegracji będzie towarzyszyć emisja ciemnej energii. Nie warto narażać się na jej działanie, nawet dla dobra nauki.
Tak trzymać. Reakcja destabilizacji jądra wymaże to miejsce z kontinuum czasoprzestrzennego.
Dobra robota. Jądro zdestabilizowane. Otoczenie w bezpiecznym strefie wchłania ciepłą energię. Za kilka minut magazyn zostanie zniszczony. Możecie się rozłączyć. Dziękuję wam za służbę, Vega pięć. Wasze dalsze losy mnie nie interesują. Wy i pozostali członkowie Omegi Black jesteście skalpelem, który po operacji się wyrzuca. Głupotą byłoby ufać zdrajcom. Na pewno się ze mną zgodzicie.
Znalazłam te kanalie. Siadajcie na fotele. Połączę was z sedami. Na miejscu będzie zaraz jednostka czyszcząca Warface, a ona nie bierze jeńców. Pośpieszcie się, błagam. Zabijcie Oberona. I zawsze będziecie dla mnie bohaterami. Cokolwiek o was powiedzą. Żegnajcie, Vega pięć.
Nie można zabić kogoś, kto jest martwy. Prawdziwy Oberon zginął pięć lat temu w Białym Rekinie. Od tamtej pory to my nim jesteśmy. My, Labirynt.